Dobra, stary, mam dla ciebie wyzwanie zajebiste.
Mhm.
Za ile opierdoliłbyś daną rzecz? W sensie, tutaj powinniśmy teoretycznie dawać jakby o skali 1 do 10, czy zjesz to, czy nie, ale robimy za ile byś to zrobił.
No dobra.
Czyli na początek smarki, o takie mocne smarki. Dziecko, jakbyś musiał wylizać to wszystko, nie?
Nie.
Z tego. Nie, ale pytam się, za ile byś to zrobił, stary.
Dobra. 400 koła.
400 koła?
400 koła, no. A ty?
Nie wiem, za 100 koła bym to zrobił chyba. No dobra, za BMW 8 bym to zrobił, teraz BMW 8. Dobra, 200 tysięcy, 200 tysięcy, zrobiłbym to za 200 koła.
Dwie stówy.
Dobra, damy na czwóreczkę.
Wybielacz? Nie no. Nie chciałbym w ogóle tego zrobić, stary, żeby być później chory, mieć rurkę w gardle, nie?
To za 300 zł?
I leżeć na oddziale pierwszej pomocy.
Niedługo będziesz leżeć, kurwa, tak czy siak. <laughs>
Będziesz leżał, to ty ja ci wolno.
Dobra, to na co dać? Na dziewiąteczkę?
Na dziesiąteczkę, stary, no to jest, no to śmierć, nie?
No niekoniecznie. No mówię ci, rureczka i jazda, nie?
No to śmierć. To stary śmierć.
Dobra, sprawdźmy. Listerina. Za ile?
Nie.
Ja taką szklaneczkę bym opierdolił za 3000.
Butel.
2000 zł. No bo to jest alkohol, nie?
Ja też bym za tyle to zrobił.
Bo tam teoretycznie to może to jakieś tam uszkodzenia powodować, ale chyba niezbyt duże. No dobra.
No za dwójkę bym to pierdolnął. Gatorade?
No, Gatorade, no w sumie tak.
Za darmo. Ja lubię, codziennie piję, nie?
Co to jest też za darmo, głupie. Mocz. Za ile byś, tak jakbym teraz wziął na strzał i za ile byś to wypił? Tak w sensie, no normalnie sikam teraz ci do wiadra i to masz pić.
<laughs>
<laughs> To ile byś to zrobił?
No pół miliona, nie mieszkanie w Warszawie.
Nie kupisz, nawet kabaretki w Warszawie nie kupisz.
Nie kupię, bo za 600 koła kupię dwa pokoje na Białołęce.
No, chyba na obrzeżach takich, że będziesz tam...
Nie, no na Białołęce kupię za 600 koła dwa pokoje.
No dobrze, no ale będziesz wyjeżdżać z tej Warszawy chyba 40 minut albo 50. No dobra, no to za mieszkanie na Białołęce byś wypił mój mocz, tak jak nasze teraz do wiadra i byś...
Nie, no to tak godzinę. Tak, ale ty mi stary za mnie, ale ty mi to za 5 koła zrobił.
Ale tak na kolana byś to pił, czy nie?
Nie, ale oboje dobrze wiemy, że jakbym ci naszczał, to ty byś to dziękuję to zrobił, stary, no to co ty gadasz?
<laughs> Nie, tak, nie, ale... Nie zrobił tego, nie zrobił. <laughs> Tak, dobra, lecimy dalej. O, prochy twojej babki, za ile byś wypił?
Ale moje babcie żyją przecież. A wiesz, mam przy babcie?
A, naprawdę? No dobra, to za ile byś to zrobił?
Proszę twojej babci.
No dobra, no prochy kogokolwiek, no niekoniecznie twojej rodziny.
No też za mieszkanie w Warszawie.
Ja to taniej zrobił. Tanim to zrobił niż mocz. No w sumie to i tak jest już spalone w sensie. Jakbyś tylko przechylił to i...
Nie, to jest byłoby obrzydliwe, nie?
No nie wiem, ja chyba wolę to bardziej niż mocz wypić.
Nie, byłoby obrzydliwe, kurwa.
No dobra. <laughs> O, żygi, za ile byś żygi?
Żydzi? Nie, to jest dla mnie, to jest dla mnie obrzydliwsze niż...
<laughs> No za ile byś to obalił?
Nie podjąłbym się tego, nie?
Za ile, no mów.
Nie podjąłbym się, stary.
No ale zobacz, smak wygląda.
Ja bym się chce wymiotować, jak ja o tym myślę, stary.
Ale popatrz, jaki smaczek.
Chcę się wymiotować, myślę.
Wyobraź sobie tam.
Nie, no stary, no to kurwa.
Językiem szybciutko, popatrz.
Nie, no co ty gadasz, stary?
Wszystko wylizać? No za ile, za ile?
Nie wiem, 20 milionów dolarów.
20 milionów dolarów, no dobra.
Tak to tyle.
Ja bym to pierdolił? Tak z ziemi, tak bym miał to, a mógłbym się zżygać tak jak ja?
Tak. Tak, tak.
Nie, 2 miliony złotych. Za 2 miliony to zrobię, no.
No to chory jesteś, nie zrobię tego.
Za dwie bańki? No to są dobre pieniądze, 2 miliony są dobre pieniądze. Możesz sobie kupić oczywiście jeszcze jakiś fajny apartament w Warszawie za 2 miliony.
Nie, ja bym się nie podjął.
Ja bym się podjął, ale nikt nie tego nagrywa, to jest kurwa. No dobra, to damy na dziewiątkę. Jak brudna woda, brudna woda.
A co to jest? Brudna woda.
Taka cholernie brudna, nie wiadomo czy...
Ale to trzeba byłoby zbadać, w ogóle, żebyśmy przeżyli, nie? Bo jeśli miałbym stary się rozchorować, to w ogóle bym się tego nie podjął, nie?
No właśnie, bo to od żygów się...
No to mi stary, żebym miał pieniądze, to zaraz umarł, nie?
No tak, od żygów najprawdopodobniej by ci nic nie stało, a od tego nie wiadomo.
Nie, żygi to też, kurwa.
Ale nie stałoby ci się nic, w sensie najprawdopodobniej nic by ci się nie stało, to jest twardsza odpowiedź.
No pożerałbyś się... Nie, no to też...
No dobra, za ile?
300 koła.
300?
Za szklankę.
A jak ja miał pewność, że nic mi się nie stanie, to zrobił za 10 koła, ale musiałbym mieć pewność, że ta woda nie jest skażona, nie?
No dobra, co jest ostatnie?
A, no to już wiadomo, że byś wypił to za darmo.
O. Nie wiem, z dwa koła.